Chodź szybko.
Siemanko, ja jestem Farmer, a dziś ze mną jest?
Kasper, y, Kasper sześć sześć trzy.
I dziś y, zagramy w Margonem, będziemy losować.
Dobra, chodź, jeszcze nie doszliśmy do kartach, a na tym się też.
Gdzie jesteś?
No na górze.
Aha, na górze. Już będziemy, wiecie o tym. Będziemy dzisiaj losować. Za ile S L?
Cały się.
Za osiem S L. Patrzcie się, ile mam.
Cały zestaw kupuj.
Zobaczcie, ile mam S L, S L. dziesięć. Robiłem tam poza tego. Opyla się.
Chodź. Szybciej. Tylko jeszcze nie losuj, powiem ci, czy się opyla, czy nie.
Dobrze, że... Dobra. Co to jest do tego grubego?
Um. Poczekaj, po trzy. No chwilę, patrz, dwa, trzy.
Kto chce kraszki kupić? Bo teraz mi się nie chcą sprzedawać trochę. Je, jedna kraszka dziesięć k.
Dawaj, kupuj osiem.
U kogo?
Y, Kliknij na tego, o, kliknij na tego gościa.
No.
I kliknij to pierwsze.
No. I dalej.
I dalej.
Spoko.
I kliknij raz, widzisz za osiem, zakup grupowy.
Czekaj. Czekaj, czekaj, znajdziemy.
Zakupy grupowe, te duże paczki.
Aha, te o, trzy, dwanaście jest i sześć.
Za sześć, za osiem.
Nie ma osiem. O nie, jest.
Jest.
Jest. Ku- no i kupić.
Kliknij. Tak, akceptuj.
I widzicie, wyrzuciłem trochę S L. E. I teraz dwie S L-ki.
I chodź tu.
Gdzie ty jesteś? No widzę cię.
I teraz kliknij na tego gościa.
No.
I kliknij drugie.
Drugie mam losku. Ja.
I tak cały.
Ta?
No i tak.
I dalej.
Tak.
Zakończ rozmowę. No.
Co losłeś?
Nic.
To klikasz na tego gościa, mam los lukrowego, lukrowego jajeczka.
No. Dalej.
I dalej.
O! Teraz coś lotnąłem.
Co?
Nie wiem. Teraz...
Jakie trzymasz los?
Dobra. Ja mam cztery nadal. Dobra. Dobra, dajemy jeszcze raz. O! Lotałem miksturkę.
Teraz dopiero zaczynam. I tak cały czas.
Tak.
Jedno sobie zostawimy. O! Ale my lotnęliśmy.
Co to? Co?
Ja cię. A nie, to jest...
Co?
Jeszcze nie lotnęliśmy nic, ale to jest dobre. Dobra, dajemy los. E, dobra, dalej. U! Znowu coś my lotnęliśmy. I tak cały czas.
Trzy razy możesz.
Ja mam tego... O! Dlaczego trzy razy, jak ja mam jeszcze trzy tych?
Han, weź y, już, w, skończ rozmowę z nim.
Dobra. Chwileczkę, zrobię małe cięcie. Siemanko, jesteśmy po, jesteśmy po cięciu i wiecie, co nam wylosowało?
Kup sobie jeszcze losy dwa, chłopie.
Patrzcie się. Takie coś.
Do ulepszania.
Takie. Mhm.
Kup sobie jeszcze dwa te.
To. Czekaj, dobrze. To. To. No. Jeszcze mówi mi, że zalosować. To losujemy.
Naciśnij te dwa pierwsze. Dwa razy pierwsze.
Dwa razy pierwsze?
Ale nie tam się losuje, musisz kupić losy chyba.
Aha, no tak. Kupujemy. Pa...
I pierwsze. Tą skrzynkę tą.
Pierwszy. No, za jeden S L K. Dobra.
Dwa razy.
No. O, mamy. Losujemy jeszcze.
Teraz idź do tego gościa.
Wiem już. I...
I mamy los tego.
Jeszcze raz, bo mnie... Nie. O! Coś mi tutaj nie chce.
Ale pierwsze!
Coś... Chwileczkę, żeby małe cięcie jeszcze raz. Dobra, jesteśmy, już wiem, jaki to był pro- problem. Wziąłem żuklowego jajeczka, dzikiego zająca powinno być. Losujemy. Pam, par, pam, pam. Mamy do Pokémon. Mamy sto, ym, te, eliksir.
Co to?
Ym, sto punktów życia. Ja mam.
A dobra.
Dobra, ja mam pacier. To właśnie na moje, ale ja tego nie będę używał. Jakby coś. I zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, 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 no.
Jeszcze raz losuj.
Po co jedną ełkę zostawię?
Ale przecież masz jeszcze losy.
Nie mam już.
To kupisz. Kup jeszcze jeden.
Ale nie, nie. Dobra, to już będzie.
Opyla się, wiesz jak lotniesz na przykład kupon na, do teleporty, to będziesz mógł się tepać.
Dobrze, już nie. Nie, ty, zeseł.
Tak.
Nie, już nie uda się. Dobra, kończymy.
To zobacz na to.
Koń... Chwileczkę.
Kończymy już ten...
Żegnam.
Kończymy odcinek. Cześć! Żegnam się z wami Farmer i...
Kacper.